W tym roku piesza pielgrzymka diecezji bielsko-żywieckiej na Jasną Górę wyruszy z 6 miejscowości naszej diecezji: Andrychowa, Cieszyna, Czechowic-Dziedzic, Istebnej, Bielska Białej i Oświęcimia. Człon bielski rozpocznie swój pielgrzymi szlak mszą świętą w Hałcnowskiej Bazylice 6 sierpnia 2021 roku o godzinie 8. 11 sierpnia o godzinie 11:30 pielgrzymi wspólnie wejdą na Wały Jasnogórskie, gdzie o 13:30 sprawowana będzie msza święta na zakończenie pielgrzymki. Wszystkim wyruszającym z Bielska Białej Hałcnowa przypominamy, że zapisać się można tylko online na stronie internetowej pielgrzymka.bielsko.pl. A zapisy ruszają od 28 czerwca i potrwają do 16 lipca. Zatem warto podjąć jak najszybciej decyzję o pójściu pieszo do tronu Królowej Polski, gdyż z racji obostrzeń ilość miejsc jest ograniczona. Kto jednak nie będzie w stanie udać się na pielgrzymi szlak, może zostać duchowym pielgrzymem, rejestrując się na stronie pielgrzymki. Zapraszamy do śledzenia naszej strony internetowej oraz odwiedzajcie nasz fanpage na Facebooku. Stwórzmy kolejny raz jak najliczniejszą pielgrzymią rodzinę diecezji bielsko-żywieckiej w dogodnej dla siebie formie. Serdecznie zapraszamy.